No, witam znowu. Jestem już po załadunku. Wiozę jedną paletę leków na raka do Włoch, czyli drogie lekarstwa. Kiedyś wiozłem paczkę dwukilogramową, bo kosztowała cztery miliony złotych. Też to były lekarstwa na raka. Załadowałem się w takiej wielkiej firmie, czyli swoje musiałem odstać jakieś półtorej godziny od przyjazdu. No i teraz jadę po dokumenty, pod biuro. No i tu mam yy, ustawioną temperaturę między dwa a osiem stopnia, bo na takie ma wieść ten towar. Yy, a to jest drukarka. Pokażę Wam przykładowy wydruk. E, nie, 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 to to. Ok. Gdzie jest październik, siedemnasty, godzinę. O godzinę cofniemy. Wyszło. Tak wygląda przykładowy wydruk. No i to trzeba pilnować przez cały czas, jak jadę. Muszę to pilnować, aby temperatura nie spadła, ani się nie podwyższyła. Na noc jak idę spać, to ustawiam sobie alarm. Jak tu mam temperaturę dwa, między dwa a osiem stopnia, to ustawiam sobie dolną temperaturę na trzy, górną na siedem. No i jakby coś się działo, no to mi zacznie ta drukarka wtedy piszczeć i da mi znać, że coś jest nie tak. No wtedy muszę wstać i coś tam podziałać, nie? A stać to się może to, że na przykład zawiesi się sterownik i nie będzie chłodził lub grzał, zależy jaką temperaturę mam. No i wtedy muszę tam działać yy, i robić to, co trzeba. No, a za chwilę skorzystam tutaj jeszcze z prysznica, ponieważ na takich dużych firmach przeważnie są yy, prysznice dla kierowców. No i trzeba korzystać po prostu, nie? Także do zobaczenia i do usłyszenia znowu za jakiś czas.